Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Grafika reklamowa i multimedia.
O czym są te studia?
Grafika reklamowa jest częścią grafiki użytkowej. W reklamie chodzi o to, aby za pomocą wartości estetycznych tworzyć perswazyjne przekazy, które skłaniają ludzi do określonych zachowań konsumenckich. Współczesna grafika reklamowa bardzo mocno łączy się z różnymi formatami multimedialnymi, takimi jak animacje, wideoprodukcja czy ruchome infografiki oraz wieloma innymi technikami, w tym Virtual Reality.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia.pl. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą dobry smak, zmysł artystyczny, talent, kreatywność, pomysłowość, determinacja.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak wykonywanie grafik reklamowych, współpracowanie z drukarniami, koordynowanie działań z agencjami kreatywnymi, wykonywanie różnorodnych przekazów multimedialnych, kreowanie produktów zgodnie ze światem wartości klienta.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak podstawy DTP, estetyka, typografia, animacja komputerowa, udźwiękowienie.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Projekt reklam sklepu muzycznego, animacja reklamowa w technice rotoskopowej, udźwiękowienie filmu animowanego dla dzieci, logo dla firmy odzieżowej.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają pracę w agencjach reklamowych, zatrudnienie w agencjach eventowych, wykonywanie wolnego zawodu grafika, pracę w drukarniach, pracę dla wydawnictw.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca.studia.pl.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał StudiaPL i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.